Hej, cześć, witajcie z tej strony MaXior i to jest kolejny odcinek z Clash Royale. Jak widzicie, jestem w nowym klanie Polska War, a ze mną jest dzisiaj Jakub.
Elo!
Jakub, miejsce numer trzy. Zdobył dzisiaj dwa Electro Wizardy i Ice Wizarda. Dobra.
Włączyć Friendly Battle?
No. Czy ja tylko upewnię się, że ten deck? Okej. Okay. O, zapomniałem głos włączyć. Ale też nie za głośno, żeby było cię słychać.
No dobra.
Eee, wiedziałem! To by było zbyt nieoczywiste, żebym tego nie wiedział.
Mm.
Hmm.
Kurde, no nie za.
<laughs>
Nice Wizard!
Nie na długo!
No nie wiem.
O nie. Giń! Giń! O nie. Po co ja stawiałem tego Goblin Barrela? Atakuj!
Mm.
Ale fart!
Nie, znowu za.
Jaki fart!
No. Poczekam sobie na Gianta, no spokojnie.
Y, zaraz co?
Co?
Nic, nic. A, wiedziałem. Przed chwilą powiedziałeś, że poczekasz sobie na Gianta. Nie! Nie! Oj, niedobrze. Oj, niedobrze. Oj, bardzo niedobrze. Sacz! Stój! Zatrzymaj się! Szybko zap! Stój!
Ależ kombo! Stój! No nie kolejny! Co tu się odwala? Co to jest? Stać! Stój!
Ostatnia sekunda.
Nie wierzę. Jakie to było kombo.
Zrobimy jeden H P challenge?
Spróbujmy. A jakie karty dobrać, żeby było te jedno H P?
Nie wiem, jakieś strzały. No, Piko.
Dobra, to bierzemy sobie strzałki i będziemy strzałkami atakować.
No, Rocketa weź i Goblin Barrel.
Rocket i Goblin Barrel, dobra.
Lightning na przykład.
Rocket, Goblin Barrel.
Freeze.
Dobra, Lightning. Na pewno Freeze?
Do Goblin Barrel.
A.
E, jak to będzie jeszcze potrzebne? Jakie masz właśnie e, spele?
Eee, może Poison?
No dobra. Masz już wszystko?
Mi jeszcze dwa wolne miejsca zostały.
No to Fireball i te.
Firebola i Zapa sobie wezmę.
Dobra, no.
Dobra. Atakujemy na główną wieżę czy na boczne?
Na wszystkie. To jak najmniej H P.
Oż ty.
Co by teraz postawić? Nie!
<laughs>
Ale ja ci to specjalnie żeby mi wieżę nie zniszczyłem!
Co?
Ja ci specjalnie puściłem stąd, żeby mi wieżę nie zniszczyłem.
Nie zniszczy? Zniszczy. Tak się bawisz?
No nie!
No już najwie- najmniej H P zostać.
A, no tak.
O nie, no to jeszcze raz. Rób jakiegoś pusza.
Poczekaj, musi mi się ten naładować eliksir.
<laughs>
Aha.
No rób, nic szybko.
No już, już. I teraz jeszcze rocket. Co to? E...
<laughs>
Czy ty też to widziałeś, czy to tylko ja to widziałem?
Ja się śmiałem.
No tak kurczę, gobliny.
<laughs>
Śmiejesz się? Czekaj, co mniej zadaje?
No.
Zap mniej zadaje. Wiesz co? Ja sobie poczekam.
Nie!
Mi się nigdzie nie śpieszy.
No nie, nie, nie. No tylko strzelać. No, ma. Znaczy Maxior.
Kurczę!
Ej.
Myślałem, że dłużej będę musiał czekać. Dobra, lecimy.
Dobra, jeszcze raz robimy.
To może łatwiej będzie z- mm, dobić te słabsze wieże. To ja, to może atakujmy te słabsze.
Dobra. Po co zapowałeś gobliny?
Co?
Po co zapowałeś gobliny?
Nie wiem.
Ojej.
O!
<laughs>
Ale było blisko.
No to kurde, ja nie zrobiłem.
Nie! No to ja to...
Co ty zrobiłeś?
Dobra, robimy, kto pierwszy zginie.
Na pewno?
Na pewno.
Dobra. Spadaj.
Nie!
Freeze? Nie! Ty chamie! Że tak brzydko powiem. O nie. Dobra, trudno. O nie, co ja zrobiłem? Budubum. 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 Zwalaj. Zwalaj. A, już cię mam na jednego strzała.
O nie!
No nie, ja cię chciałem jeszcze rozwalić tam rokietem.
Y, może robimy te... Y, najdroższy deck.
Drogi... Co?
Może robimy najdroższy deck.
Okej. Ja biorę od najdroższego do najtańszego. Od samego dołu.
Robimy od góry do dołu?
Ja nie, bo ja wziąłem by eliksir i biorę wszystkie te z samego dołu, bo tam zostają te najdroższe.
Co bierzemy na początku?
Bierz co chcesz. Kurde, tak mnie kusi, żeby tego Sparkiego wziąć.
Yy, biorę najdroższe karty.
Ja, ja biorę tylko karty te atakujące, nie jakieś spele typu Goblin Barrel czy budynki. Tylko wezmę same atakujące, więc jednak Sparki idzie.
Na pewno.
Na pewno. O kurde, ile ja tu mogę ulepszać. Dobra, ulepszam trzy muszkieterki na piąty. Elity na siódmy.
No.
Giant Szkieletona na trzeci.
Ile ty masz hajsu?
Dużo. Royal Gianta na ósmy.
A dokładnie ile?
I teraz mam dylemat, czy ulepszyć Barbarian Hut na piąty level za tysiaka, czy ulepszyć elity na ósmy za dwa tysiaki. Elity na ósmy.
A po co ci ulepszasz?
No wiesz, trzeba wbić w końcu ten dziesiąty level.
Ale ty... A, dlatego.
Chcę w końcu...
Ile ci expa zostało do dziesiątego?
Co?
Ile expa ci zostało do dziesiątego levela?
Eee, czekaj. siedem tysięcy czterysta, że tak, sześćset, że tak powiem.
No to dużo.
Ej, wiesz co, nie zdążymy na, zagrać na filmiku tymi drogimi dekami. Bo zaraz będzie piętnaście minut.
No to co robimy? Tele... Zwykła walka?
Friendly battle. Tyle, ile zdążymy, tyle się zobaczy, bo trzydzieści sekund. Dobra, w takim razie ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. No i cześć. I wyłączę nagrywanie wtedy, kiedy będzie już bardzo mało czasu. Czyli za chwileczkę. I